To to właśnie od nowa. No, najlepsze jest to, że dzisiaj będę udawał, że jestem mądry, nie? <laughs> O, jak na tej koszulce jest pisane. Prawie przystojny, prawie mądry, prawie zabawny.
Na pewno zajęty.
<laughs> A to na pewno. E, dzisiaj, moi drodzy, zabiorę Was do Azji, do południowej Azji. Konkretnie pojedziemy sobie do Indii. Chociaż i tak zostaniemy w domach, ale będziemy w Indiach za sprawą pana Pococka, który to w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, jak dobrze pamiętam, nie, muszę sprawdzić, właśnie w Indiach odkrył taki gatunek ptasznika, który nazywa się Poecilotheria rufilata. Ja wczoraj, a wczoraj była sobota, byłem w Katowicach i byłem u, oczywiście u Tomka. I Tomek z dobroci swojego serca podarował mi wczoraj trzy ptaszniki, a ja te ptaszniki Wam dzisiaj pokażę, chociaż może nie wszystkie z bliska, ale na pewno jednego sobie zobaczymy. I tak, tu są trzy pojemniczki, jak sami dobrze widzicie. I w tych pojemniczkach mm, właśnie są te ptaszniki, które wczoraj przywiozłem od, od właśnie Tomasza. Z racji tego, nie wiem czy tu widzicie, tu jest pojemniczek z samiczką Neochlothele Incei Gold. I właśnie pierwszy z góry pojemniczek. No to, to, to tu w środku jest samiec dorosły. Tak, nawet się napełnił. Także tu będzie, no to, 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 to jeszcze poczeka, bo samiczkę trzeba podkarmić przed kopulacją. Yy, jadąc dalej, w tym pojemniczku jest właśnie samiczka Poecilotheria rufilata, której to urządzimy to szkiełko tu u góry, ono stoi puste. Yy, także sobie zaaranżujemy, wpuścimy pająka, coś o nim opowiem, no i tam resztę bzdur, nie? W ostatnim pojemniczku, moi drodzy, znajduje się chyba najbardziej jadowity z tych trzech pająków, mianowicie samiec, dorosły samiec Heteroscodra maculata dla naszej pięknej, dużej samicy. Jak się cofniecie dwa odcinki do tyłu, to właśnie będzie o niej odcinek, aranżacja jej terrarium i mam nadzieję za niedługo ją dopuścić. Ale to tak, ja tutaj nie mam stołu, a jest po godzinie szesnastej, więc jeszcze na stole piję kawę. To zrobimy sobie teraz tak, że wy sobie zobaczycie intro, a ja w tym momencie, w tym czasie przygotuję stolik roboczy i, i to w sumie tyle. To, to do zobaczenia za chwilę.
I won't rest. I won't give up. I'm still healing.
Moi drodzy, terrarium, jakie urządzimy dla pani Rufilaty, to no jak sami widzicie, jest właśnie takie pionowe, z racji tego, że to jest pająk nadrzewny. Podstawa to dwadzieścia na dwadzieścia, wysokość czterdzieści, jak dobrze pamiętam, raczej tak. No i co? Na podłoże, jak to zwykle bywa u naszych podopiecznych, leci włókno kokosowe, tudzież torf, jak kto woli. Wiecie, w tej warstwy podłoża nie musi być jakoś spektakularnie dużo. Ostatecznie nie będziemy tutaj sadzili roślinek. Chociaż nie, nie będziemy. A w ogóle to włókno jest suche strasznie. Ale to w niczym nam nie przeszkadza, bo i tak zrosimy całe terrarium przed wpuszczeniem tutaj pająka. <clears throat> Jakby nie patrzył. Mam też taki brzydki kawałek korka. Ja go sobie teraz tutaj w jakiś tam sposób spróbuję umieścić. Sporo miejsca będzie tutaj zajmował, ale to nic nie szkodzi. Ktoś się może zastanawiać, dlaczego korek wkładam w ten sposób, a nie na przykład odwrotnie, że, że, że w ten róg, bo tutaj są dwa kawałki korka ekspandowanego. Dlaczego tak robię? Z dwóch powodów. Pierwszy to jest taki, że zarówno od tej strony, jak i od tyłu będziemy mogli zobaczyć, czy pająk sobie zrobił jakieś gniazdko, czy on sobie tam wyliniał, czy nie. No od tej strony i od tej takiej możliwości nie będziemy mieli. A druga sprawa jest taka, bo tak postanowiłem, żeby nam się ten korek tutaj fajnie trzymał, bo on się w ogóle jeszcze nie trzyma. Tak, oczywiście nasypimy. Zaraz Klaudia będzie zła.
To odkurzasz.
No sobie tutaj trochę tego korka tym włóknem złapiemy. O, mniej więcej coś.
W ogóle kiedy ty do mnie po imieniu gadasz?
To chodzi o to, żeby ludzie wiedzieli, do kogo godą.
Do żadnych. Czemu i tak po imieniu?
Jeszcze trochę więcej włókna. Niech będzie. O, tutaj w tą dziurę. Już nie ma dziury.
Dobra, jako że będzie tutaj mieszkał pająk, który dziko występuje w lasach deszczowych, to ja sobie wyobrażam taki las deszczowy, gdzie są, gdzie jest na przykład mech. I z racji tego, że mech, to mam tutaj taki płaty takiego mchu. Ja sobie na przykład go tutaj go trochę wcisnę. Damy go też trochę tam do tyłu. O, jakoś tak. Może mi się uda. Tu jest taka dziurka. Wcisnąć go. O. Nie wiem, czy to będzie ładnie wyglądało. Jeszcze tak trochę tutaj. No, chyba wystarczy. Oczywiście nasyfiłem. Jak to ja. Yy, mamy też yy, ścinki kokosowe. Takie grubsze. Ordynarnie rzucę. O, już jest ładnie. Powiedzmy. I co my tu mamy jeszcze? A jeszcze taką delikatną, drobną podsypkę trochę do środka. O, super. I powiedzmy, że jest bardzo ładnie, mi się podoba. Dajcie łapkę w górę, jak wam się też podoba. Ale wiecie co? Ja tutaj widzę chociaż w jednym miejscu takiego oto porościka, o, nawet dwa kawałki mamy. To w jednym miejscu sobie tutaj wcisnę, o, i gdzieś tutaj do tyłu, prawda? O, dla kontrastu, żeby było w miarę ładnie. Wiadomo, ptasznik jak będzie chciał, to i tak sobie zrobi po swojemu. A takie wystroje jak robimy, no to robimy je praktycznie wyłącznie dla siebie. O, i mam nowy cik-cik, bo stary się zużył. Jest moc. Że zraszam dość obficie, bo to włókno, tak jak mówiłem wcześniej, jest bardzo suche. Zresztą sami widzieliście, więc dość obficie to teraz całość nawet zleję. Teraz się nie będę przejmował tym, że, że jest za mokro, bo to za chwilę yy, i tak wszystko wyschnie. I teraz tak, ktoś się może zastanawiać, yy, co taki pająk, jakie warunki potrzebuje taki pająk, żeby go sobie bezpiecznie i fajnie hodować.
O, i on jest tutaj. Co taki pająk potrzebuje? Temperatura w granicach dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu stopni w dzień. Z kilkustopniowym spadkiem w nocy, tak powiedzmy do, do tych dwudziestu trzech, czterech w zupełności wystarczy. Jeśli chodzi o wilgotność terrarium, jaką powinniśmy zapewnić temu ptasznikowi, no to w granicach, umówmy się, tych siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent. No, to chyba tyle. Aha, i w, w naturze oczywiście ten ptasznik buduje sobie, mm, buduje sobie, on zamieszkuje jakieś tam opuszczone dziuple w drzewach i to mu w zupełności wystarczy. Czy ten pająk nadaje się dla początkujących? Bo ktoś może takie pytanie zadać. Oczywiście nie. Nie, absolutnie nie nadaje się dla początkujących. Albowiem jest to pająk bardzo silnie jadowity, może nie tak jadowity jak na przykład morinusy czy makulaty. Wiem, że nie powinno się odmieniać, ale co tam. Natomiast ten jad należy do tych silnych. Już pominę fakt, że są to dość szybkie pająki. I co jeszcze mogę powiedzieć? Aha, samiczki dorastają do około ośmiu D C, czyli ośmiu centymetrów długości ciała, w rozstawie do dwudziestu dwóch centymetrów, co stawia tego pająka w absolutnej czołówce. No i co? Przegonimy sobie, nie? Pajączka. Ja tu sobie jeszcze wezmę ewentualny przyrząd do łapania i prawie czystą słomkę. W sumie, to skoro już tutaj jesteśmy w tym, w ten oto sposób sobie nagrywamy, to ja go sobie pozwolę troszeczkę Wam przybliżyć. A że nie jestem najlepszym operatorem kamery, to umówmy się, że będzie to wyglądało w ten sposób. No i co widzimy? Widzimy prawie oliwkowego pająka. No dobra, to jest oliwkowy kolor. Mm, y, jakieś tam żółte fragmenty widać na, na, na nóżkach. Gdzieś tam ten y, żółty jeszcze będzie od spodu widoczny bardziej. I to w sumie tyle, ale zaraz go przegonimy i zobaczymy go może w całości się uda. Jakoś chyba, że tak to było.
Dobra, próbujemy. Delikatnie i powoli. No idź, panienko. No. Hopsaj. A i na karapaksie przy oczach ma taką charakterystyczną maskę, co mi się w tych pająkach osobiście bardzo, bardzo podoba. O, i już ją mamy w nowym, pięknym terrarium. I poprosiłbym moją kamerzystkę o nagranie tego pajączka z bliska. No, widzicie? Tam jest taka fajna, charakterystyczna maska przy oczach. Piękny jest ten pająk. Podoba mi się. No i to tak kręcone dosłownie z ręki. Jak sami widzicie. Ojejku, trzęsę się. O, tak wygląda pajączek. I tak wygląda pajączek w terrarium. Dobra, mowa końcowa. Dobra, moi drodzy, to by było tyle. Była aranżacja. Yy, było jakieś tam info gatunkowe. Tak. Yy, I było małe zbliżenie. Yy, powiem wam ciekawostkę. Na naszej hodowli pojawiły się aż trzy kokony. Yy, które to samiczki zrobiły kokon, to, to ja wam nie powiem teraz. Musicie śledzić, być na bieżąco. A żeby być na bieżąco, to tu gdzieś na dole, gdzieś w tym miejscu. Tak, tak, w tym miejscu będzie subskrybujka. Zróbcie tak, żeby była szara, koniecznie z dzwoneczkiem, żebyście właśnie byli na bieżąco. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. A jak nie, no to tą drugą łapkę, ale potem w komentarzu napiszcie, dlaczego tak, a nie inaczej. No, to chyba tyle, nie? Yy, to ten, no to tyle. To trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.